This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Witamy wszystkich na następnym odcinku.
Hej, hej!
Być może z wygranymi.
Oby, oby. Czekamy na to, żeby był fajny, żebyście wy się fajnie bawili.
Ostatnio nam fajnie weszło.
No, piękne było, piękne wygrane. I tak, kochani, dzisiaj mamy gruby cash, zodiaczki, masa kasy i pastelowe 9.
Tak, no to co tam kombinujemy?
No to zdrapujemy.
Jakieś numery?
No, ja pierwsza.
Nic specjalnego. Numery zupełnie losowe.
Numery 39 mam, tutaj 2, 39.
Zupełnie losowe. No to dawaj, później powiesz.
A te są 4 i dwójeczka.
Po kolei. No.
Dobra, zaczniemy od maluchów. Zacznę od masy kasy. Od masy kasy. Ostatnio mojej koleżanki mama wydrapała w masie kasy, nie wiecie, nie uwierzcie ile, 2 stówki.
Masa kasy. Pokażę, mamy to.
Mamy zdjęcia.
Rzucę na...
Musi Daro wrzucić. A zacznę od bonusa, bo później zapominam.
Albo już rzuciłem, bo to pewnie ten.
Ma być sejfik, a jest ananasik.
Nie ma.
No to wszystko jasne oczywiście. No nie? Tutaj i szukamy liczb 14, 12, 19 i 20. O, takie niskie jakieś. A mamy 1, 32, no pewnie 18, oboczek, <laughs> 23 i 6.
Ale niskie mogą dać też tak samo. Jest nasza 19, także wiesz, no.
Dobra, druga linia. Druga linia i mamy bzdę, konie!
Czekaj, czekaj.
Jest trafienie, 14, 11, obok, 17, 24 i 26.
No.
No to mamy 1.
Piąteczka.
Piąteczka, ale super. Cieszymy się z każdego trafionka.
Jest. Jest otwarcie. Pierwsza zdrapka i trafienie.
Ta i jest AAA.
To by się zgadzało.
Mamy to, mamy to! Pierwsze koty za płoty, jak to się mówi, i lecimy z pastelowym 9. Pastelowy 9 i tu oczywiście szukamy dziewiątek czerwonej, czerwonej, czarnej i niebieskiej.
Tak.
Czarna, niebieska, dziewiątka i mamy 8.
Numerem 39, tak?
8, 3, 2, 4, 5, 6, 6, 5, 2 i ostatnie 7 i mamy 9 w sumie.
7. Nic z tego.
<laughs> No nic z tego i tu mamy GQP. GQP, tutaj pustaczek i powiedzmy polecimy sobie zodiaczkiem.
Kupa.
Zodiaczek z numerem 2 i szukamy gwiazdy i księżyc razy 2.
I księżyca.
Także szukamy księżyca. A mamy naczynie. Orkę, delfina.
Delfinek.
Bardziej mi to jak orka wygląda, no ale niech będzie.
Tak. Też mi się tak wydaje.
Planeta, parasol, flaming, kotwica, UFO, ufoki, sputnik, statek, lira, żółwik i jest księżyc.
Parasol. Ziemia była.
Bdąk! I razy dwa!
Raz, dwa.
O, to może być dwie dyszki, albo i więcej, albo i więcej.
No to Karo.
Syrenka, misiu, słońce, teleskop, gwiazda, brzdąk!
Teleskop. Gwiazda.
Czyli 30 zł, najniżej.
Aj, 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 aj.
Najniżej trzy dyszki, kochani. Ach, i mamy to, no. Dobra, lecimy od gwiazdy.
No, dawaj gwiazdę.
Gwiazdy. I mamy dyszka.
10.
Brzdąk. I czekaj, gdzie ten księżyc?
I.
Tu był księżyc. I księżyc mamy. Tu i mamy dyszka. I mamy trzy dyszki.
Tak jest, CCC widzę. Nie, GGG, czy co tam się pojawiło?
Pięknie.
CCC?
Zaraz zobaczymy, co tu G.
G.
G na trzy dyszki.
GG.
Good game, good game.
No to pięknie ci się dał.
Mamy G, G, G.
30.
Super, super, no to ja jestem zadowolona, bo ja z moich zdrapeczek jestem 3 złote na plusie, Boże, 5 zł na plusie.
Ej, jaha. Złotych.
Na plusiku jestem 5 zł. Zobaczymy, jak twoje, kochanie. <laughs> Jest prawdą. Tutaj mamy gruby cash z numerem 4. I szukamy oczywiście jeszcze worka i portfel razy 2. A numer cyferki mamy tak 13, 5, 1, 15 i 3. A mamy, co tu mamy? 4.
No, boczek.
Obibok nawet.
Nawet obok.
28, 21, 2 obok i 19 stówka by była. No, to by było fajnie.
Byłaby.
Dobra, następne. Gdzie tu to szukać? Gdzie tu szukać? 25, 32, 12, 7 i 17.
Było boczek.
No niestety, niestety, na razie nic nam się tu nie odkrywa miłego dla oka. 9. 9 nie szukamy. 8 też nie szukamy.
Nie szukamy.
Oboczek znowu.
Daj boczek.
23. 20 nie mamy. I 22. I ostatnia.
Ostatnia linijka.
Ostatnia linijka i mamy 29 wysoko. 11 nie mamy. 36 bardzo wysoko. 6 obok i ostatnie 26.
Obok. I nicość. No dobra.
No niestety, ale na 3 zdrapki dwie dały, także super, ja się cieszę.
No.
Nie, nie, nie na 3, na 4 zdrapki.
4.
Tak.
Także ja teraz atakuję.
Misiek.
Bierzemy sobie masę kasy. Ja bonusa nie zapomnę tym razem.
<clears throat> Zobaczymy.
Postaram się. Czekaj, troszkę światło zmienię, bo razi. Nie wiem, jak to jest możliwe, że ciebie nie razi.
Nie, bo ja mam zdrowe oczy, ty masz już wybrakowane.
Zaraz tu będziesz wybrakowana. 40, 43, 18, 04.
Ja mam po prostu sokoli wzrok, mój drogi.
Mhm.
23?
23. 32. Aha. <laughs> Lusterko. <laughs> Siebie tutaj. 1. Aha. 8. Nicość. 14.
No niestety.
Nicość. 40.
41, obok, obok.
Oj, blisko. Aj, tu obstrzeliwuję.
Puszcza obok. 19 też obok.
A, widziałaś?
Uuu, 250.
Ćwiartkę by my mieli.
No.
6. No nic, nic.
I...
No jeszcze bonusik.
Jest safe! O!
Aha, save!
Jest safe! O!
Pierwszy raz trafiłem save. To jest nadeszła wiekopomna chwila.
Mamy. I jaką masz kwotę?
Pierwszy raz trafiłem save.
I up to ten.
Luźno trzymaj, tak. O, słyszysz? Inny klank od razu.
I 5 złotych.
Piątka. Dobra.
No, to tak jak u mnie.
Dobra.
Pięknie, kochanie, pięknie.
Jest. Piąteczka.
Powiem, pięknie z tą piąteczką.
Dobre zaczęcie.
Tak.
Rozpoczęcie. Nie zabiera mi. Dawaj.
No tu są wygrane.
Dobrze, tu ma być blisko. To przynajmniej tutaj będzie emanowało jeszcze, a nie zabierać gdzieś tam do siebie.
Aha, aha.
No. Tu ma się tu jeszcze mnożyć i rozmnażać.
Bo ja wygrane, to wiesz.
No, szukamy dziewiątki czarnej i niebieskiej.
Zabieram.
Numer 41. Tak. Tamta też była numer 41.
Też była 41, tak?
No.
8, 3,
3, 5, 5, 2,
5, 2.
6.
Jest!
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 Mówiłem?
Jest!
No, mówiłem. Nie zabieraj, emanuje i się tu przenosi.
Czarna dziewiątka.
Tu zaraz obok. O, tutaj jest.
Tak, tak, tak.
Blisko.
O, mamy dziewiątkę.
9. 9. To jeszcze nie powiem ostatniego słowa dzisiaj może.
O, no i patrz, co tam masz w tej dziewiątce.
Dobra.
Oby dużo, oby dużo. 5.
A, piątka. Dobra, jest zwrocik.
Dobra, jest.
Jest zwrocik. Zwrocik to już jak wygrana, bo przynajmniej nie jest tyły, nie?
Tu będzie. Tak.
CCC.
C, C, C mamy.
No.
Pięknie, kochanie. Lecisz z tym, jakby ta każda była twoja.
A brzdęk był?
A, brzdęk.
No.
<laughs>
To musi być.
I gruby cash. Mój nie był wygrany, więc może twój coś da.
Gruby cash. Może mój. Dobra.
Twój jest numerem 8.
Zdydaczka zostaje na koniec.
Co, myślisz, że też będziesz miał 50? <laughs> Jak, a nie, ja miałam 30.
Kiedyś będę miał. 17, 24, 34, 33, 16.
No, pięknie. I mamy obok.
15. Ach, kurczę, blisko.
19. O, dwie dyszki.
19 nasza. O, dwie dyszki by weszło.
8.
Ósemka. No. 35. Zaś oboczek.
Niedaleko. A, no.
Siódemka. Aj. 4. 38.
40.
40. 11.
I 29.
29. Niedobrze, niedobrze.
I 22.
22.
Niedaleko. 27.
27.
36. 5. 13.
I ostatnia linia.
Nic, ostatnia linijka.
I oby coś tam było.
18. Zaś oboczek. Już mi obstrzelali tutaj.
31. 28.
28.
No zawsze tak właśnie, no.
No, jakoś tak, bo to strasznie ciągnie ten 26 i 30.
Obo, nie.
No niestety.
I 30, no niestety.
Tutaj to pustawo, pustawo.
Pustak. Pustak. Twój pusty, mój pusty.
C znalazłem.
To będzie na górze. C, H, F.
F. C, H, F. No ten to sobie możesz zabrać.
No tam masz pustaki.
No, ten sobie możesz zabrać.
C, H, F, korony szwajcarskie nie mają C, H, F?
Dobra.
Skrótu?
Tak.
Widzisz? W koronach byśmy wygrali. Może.
Gwiazda i księżyc. A tu jest z moim znakiem.
Strzelec.
Tak jest.
I zdrapeczka numer 4. Ja miałam numer 2. Zobaczymy. Czy tak co drugi da.
Lira.
I syrena.
Syrena, teleskop.
Go Daro, go Daro, go Daro.
Delfin, czyli orka. Misiu, czyli niedźwiedź. Koziorożec, czyli jednorożec.
Jednorożec.
To ty jesteś jednorożec.
No tak, tak.
Portyk. Jakby ktoś nie wiedział, to proszę wejść na kanał Hobby. U nas na playlistę Hobby. Tam będzie Karo.
Moje alter ego.
Alter ego twoje. Hehehehe.
Żółwik.
Żółwik.
Go Daro, go Daro, go Daro.
Statek. Kłornik. Parasol.
Bezpieczeństwa.
Sputnik. Nie ta gwiazda.
Nie.
Naczynie.
Chmurka.
Chmura. UFO.
I no niestety.
Wszystko, tylko nie ten. Planeta, Ziemia, ale nie ma gwiazdy Księżyca.
No niestety twoja, nie?
No.
No ale widzisz, u ciebie dwie zdrapki, u mnie dwie zdrapki, to nie tak źle.
Ham MO. Nie, MO żegnamy. Dobra.
Także na 6 dyszek, tak?
Tak, dawaj tutaj te twoje wygrane.
To są wygrane moje.
Spektakularne 30 zł. Czekaj, pomniejszy. Pyk, dobra. No i tak to wygląda. Plus te, tak?
Tak. Mamy 60 zł wydane i wygrane 30, 45, no.
45.
No i pięknie.
Tak. Nieźle, nieźle, nieźle.
Nieźle. Tylko 15 na minusie,
Zgarłem tu na ziemię ten.
ale super, że jest coś wygrane.
Tak. Także super, bawcie się.
Będziemy mieli co mnożyć.
Może widzowie dadzą jakiś pomysł jeszcze, co by tam zdrapnąć fajnego.
Pewnie, pewnie. To zrobimy jakiś odcineczek.
Wysłuchamy, co tam sobie życzą, także no, ulubione liczby, albo jakieś ulubione zdrapki, albo coś tam, coś tam, albo liczbę i zdrapkę ulubioną naraz.
Jakieś ulubione liczby macie czy coś, to piszcie, piszcie. No, także
I sprawdzimy, co u nas tam w kolekturze Leży.
Jesteśmy otwarci na propozycje.
No.
Także do zobaczyska następnego odcinka.
Także hej, no. Suba,
Łapka.
łapka, łokietek, no.
Tak, uśmieszek, serduszko.
<laughs> No.
<laughs> Do zobaczyska. Papa, hej, hej.
Cześć.